Narodziny bez przemocy. Wbrew pozorom nic się nie zmienia. Jak zwykle źródło światła jest na wschodzie. Gdyby nie Siwa i Indie, nie powstałaby ta książka. Myśl o niej nie przyszłaby mi do głowy. Więc Shiwie i Indiom ją poświęcam. Chcę spłacić część mojego zadłużenia i dać coś w zamian za to wszystko, co otrzymałem. Rozdział pierwszy. Mają oczy, a nie widzą. Jak myślisz, czy przyjemnie jest się rodzić? Rodzić się przyjemnie? Tak. Czy dzieci są szczęśliwe, że przychodzą na świat? Szczęśliwe, że przychodzą na świat? Cóż to za pytanie? Nie mówisz serio? Ależ całkowicie serio. Przecież to noworodki. I cóż z tego, że noworodki? Noworodek nie może być ani szczęśliwy, ani nieszczęśliwy. Czyżby? A to dlaczego? Noworodki nic nie czują. No, no, to ci dopiero. Uważasz, że tak nie jest? Właśnie o to cię pytam. Każdy ci powie to samo. To jeszcze żaden dowód. Zgoda, ale właściwie noworodek takie coś nic nie widzi, nie słyszy. Dlaczego niby miałoby być nieszczęśliwe? Takie coś nic nie widzi, nic nie słyszy, a jednak wrzeszczy i to głośno. Wyrabia sobie płuca. Wyrabia sobie płuca. To, co mówisz, jest doprawdy żałosne. Zgoda, to żaden argument. A jednak tak właśnie się mówi. Mówi się. Jak dobrze wiesz, niejedno głupstwo. Ale jakie jest twoje zdanie? Czy w momencie narodzin dziecko nic nie czuje? To chyba oczywiste. Ciekawe. Ja nie jestem tego taki pewny. Pomyśl tylko noworodek. Jak to pomyśl tylko noworodek? W jaki niby sposób w tym wieku? To, co mówisz, jest coraz żałośniejsze. Czy mam ci przypominać, że zmartwienia dzieci są bezgraniczne? Że smutnym i cudownym przywilejem młodości jest przeżywać wszystko 1000 razy mocniej niż my? Zgoda, przyznaję. Ale noworodek to taki drobiazg. Co to ma do rzeczy?
Muszę raz jeszcze przyznać. No więc, jakim cudem to coś może wrzeszczeć, choć rzekomo nie ma żadnych doznań? Mówiłem przecież, noworodek nic nie czuje. A skąd to wiadomo? Noworodek nie ma świadomości. Więc o to chodzi, nie ma świadomości. Chcesz powiedzieć, że nie ma duszy? Nie, nie, dusza, bo ja wiem. Natomiast świadomość? Świadomość to co innego. I potrafisz mi wyjaśnić tę zagadkę? Brawo, słucham cię, przyjacielu. Czekam na słowa, które padną z twoich ust. No więc to znaczy, prawdę mówiąc, świadomość. Rozdział drugi. Wystarczy. Nie zapuszczajmy się w zaczarowany świat dialektyki. Nie warto licytować się argumentami. Raz, dwa dowiedziono by nam, że Achilles nie dogoni żółwia. Świat wokół nas jest prosty. To tylko umysł go komplikuje. Kiedy dziecko przychodzi na świat, najpierw krzyczy i ten krzyk cieszy obecnych. Słyszycie, słyszycie, jak krzyczy? Mówi szczęśliwa matka, zachwycona, że taka okruszyna i tyle robi wokół siebie hałasu. O czym mówią te krzyki noworodka? Mówią, że ma normalne odruchy, że maszyneria funkcjonuje. Czy ludzie są tylko maszynami? Czy ten krzyk nie jest wyrazem cierpienia? Może wrzask świadczy o tym, że niemowlę odczuwa jakiś ogromny ból? Czyżby moment przyjścia na świat był równie bolesny dla dziecka, jak dawniej był dla matki? A jeśli tak, czy ktoś się tym przejmuje? Boję się, że nikt. Jeśli zważyć, jak mało względów okazuje się dziecku przychodzącemu na świat. Niestety pogląd, że takie coś nic nie czuje, że nie słyszy, nie widzi, jest mocno zakorzenionym pewnikiem. Jakież powody do zmartwień mogłoby mieć takie coś? Krzyczy, wrzeszczy, koniec, kropka. Właściwie jest przedmiotem. A jeśli wcale nie, jeśli przypadkiem, jest to już osoba.
Rozdział 3. Noworodek osobą? No nie, nie przesadzajmy. Książki mówią coś wręcz przeciwnego. Książki to ta, to inna z dzisiejszych prawd naukowych. Nazajutrz może się okazać kłamstwem. Skąd więc czerpać wiedzę? Nie ufać ani temu, co się mówi, ani rozprawom naukowym. Wierzyć tylko prawdzie, tylko faktom. Wierzyć tylko temu, który wie najlepiej. Na nieszczęście, choć zdarza się, że dziecko przychodzi na świat z jednym zębem, nigdy jeszcze tak nie było, żeby niemowlę zaraz po urodzeniu powiedziało: Dzień dobry, tatusiu. Dzień dobry, mamusiu. Jaka szkoda, o tak, jaka szkoda, że młody przybysz nie potrafi ująć swoich uczuć w słowa, że pozbawiony jest mowy. Właściwie także mój pies i kot nie mają daru mowy. A jednak wiem, kiedy wpadają w gniew albo są zazdrosne i boczą się. Kiedy cudzoziemiec, ktoś nie mówiący tym samym językiem co ja, bierze przez pomyłkę do ust łyk parzącego napoju, widzę oto, jak wygłasza najbardziej elokwentne przemówienie. Nagle cały się otrząsa i pluje gwałtownie, zaczyna wymachiwać rękami jak szalony. Wywraca oczami pełnymi łez i wykrzywia twarz. Choćby pochodził z Chin, Afganistanu lub Turcji, a więc z kraju, którego języka nie znam, rozumiem go doskonale. Ten człowiek mówi nie, krzyczy, sparzyłem się, och, co za ból. A przecież któż bardziej cierpi i głośniej krzyczy niż właśnie niemowlę? Czy naprawdę dziecko przychodzące na świat nie mówi? Spójrzcie tylko. Rozdział 4. Czy potrzebny tu komentarz? To tragiczne czoło, te otwarte w krzyku usta, zamknięte oczy, zaciśnięte kurczowo powieki, dłonie tragiczne, wyciągnięte w błagalnym, pełnym rozpaczy geście. Stopy, które tak zaciekle odpychają, podkurczone nogi, które mają chronić delikatny brzuch. Ciało całe w spazmach i drgawkach. Czy rzeczywiście dziecko przychodzące na świat nie umie mówić? Całym swoim jestestwem protestuje, wyje. Nie, nie dotykać mnie, zostawcie mnie, zostawcie, jednocześnie błaga. Ratunku, pomóżcie mi.
Czy można sobie wyobrazić wezwanie bardziej rozdzierające? Któż jednak słucha tego wezwania, które dziecko rzuca w momencie narodzin od początku świata? Któż je rozumie? Nikt. Czy nie tkwi w tym jakaś tajemnica? Rozdział 6. Święta rodzina, a przynajmniej ta, która w dzisiejszych czasach właśnie narodziła się mała istota. Matka i ojciec wpatrują się w nią ze zachwytem. Nawet młody lekarz, który przyjmował poród, dzieli ogólną radość. Ta sama radość, to samo zdziwienie rozjaśnia wszystkie twarze. Wszyscy promienieją z zadowolenia. Wszyscy poza dzieckiem. Dziecko? Jakie dziecko? O Boże, to nie do wytrzymania. Ta niewypowiedziana trwoga na twarzy, te podniesione do głowy ręce. Tak jawi się nam ktoś całkowicie zdruzgotany, śmiertelnie zraniony wojownik, który za chwilę padnie zbity z nóg. To mają być narodziny? Raczej zabójstwo. I w obliczu tego cierpienia rodzice są w siódmym niebie. Ależ to nie do wiary. A jednak tak właśnie jest. Rozdział 7. Cóż za niezwykłe zaślepienie. Jakim cudem? Cudem? Nie. Jak to zwykle bywa, sprawa jest prosta. Pomyślmy chwilę. Dlaczego uśmiecha się ten młody lekarz? Bo dziecko jest szczęśliwe? Niezupełnie. Udał mu się jego poród. A nie zawsze jest to łatwe. Matka czuje się dobrze. Dziecku też nic nie grozi, krzyczy donośnie. Więc mężczyzna jest zadowolony. Zadowolony z siebie to się rozumie. Teraz matka. Na twarzy wyraz ekstazy. Czy ta kobieta uśmiecha się dlatego, że dziecko jest takie śliczne? Niezupełnie. Uśmiecha się, bo już po wszystkim. Gładko przebiegał bezbolesny poród, który tylko w połowie wierzyła. Czuje ulgę, a przede wszystkim dumę. I któż mógłby czynić jej z tego zarzut? Ojciec. Mężczyzna, który zapewne nigdy w życiu nie dokonał niczego nadzwyczajnego. Począł. Tak sądzi dziecko.
Ma potomka. Mała istota będzie rosła i powielała. Cóż za złudzenie, nieocenione cnoty autora. A więc mężczyzna jest naturalnie dumny. Wszyscy są zadowoleni. Zadowoleni z siebie, to zrozumiałe. Jeśli bowiem chodzi o dziecko. Rozdział 8. Czy należy płakać? Tak, nad takim zaślepieniem, nad takim samym zaślepieniem, jak to, które uniemożliwiło zrozumienie cierpień matki i czyniło z porodu drogę przez mękę. W bólu będziesz rodziła dzieci. Chwała Bogu, stare przekleństwo przetrwało. Ale oto stoimy w obliczu narodzin. Narodzin niosących całe brzemię niedoli. Czyż nie czas już uczynić dla dziecka to, co na szczęście uczyniono dla matki? Rozdział 9. Tak, tak. Uczyńmy nowy cud. Ale jak? Do porodu bez bólu trzeba się przygotować. Ale jak przygotować małego więźnia? Czy przebijając delikatny brzuch matki, zapuścimy cienkie elektrody w małej czaszce? Zaklinam na wszystko, tylko nie to. Wiemy, jakich cudów dokonuje współczesna technika, ale mniej wiemy, zapominamy o całym sadyzmie, jaki kryje się w sercu człowieka. Przebijać, sondować, ranić, kroić, dokonywać sekcji. Czy młody naukowiec, przyszły laureat Nagrody Nobla, uzbrojony w igły, sondy i tak dumny ze swego elektronicznego rynsztunku, kieruje się miłością? A może ambicją? Nauka. Badania naukowe. Tym samym jakże szacownym płaszczem okrywają nie mniej zbrodni niż niegdyś religia. Jeśli inkwizycja paliła, torturowała, a krzyżowcy przelewali rzeki krwi, robili to także w imię naszego zbawienia. Inne czasy, inne obyczaje. Te same popędy. Błagam, tylko nie elektrody. Spróbujmy po prostu zrozumieć.
Dopiero kiedy odważono się postawić pytanie, dlaczego kobieta cierpi, wydając dziecko na świat, dostrzeżono przyczynę bólu, zobaczono u niej strach. Raz jeszcze nastawmy ucha, zbierzmy się na odwagę, otwórzmy serca. Być może usłyszymy w końcu to, co od tak dawna, a zawsze daremnie wykrzykują dzieci przychodzące na świat.